W tej lekcji nauczysz się korzystać z podstawowych narzędzi zaznaczania, które pozwalają wybrać dokładnie ten fragment obrazu, który chcesz edytować. Zaczniemy od prostych kształtów. Rectangular Select zaznacza prostokąty, a jeśli przytrzymasz klawisz Shift, stworzysz idealny kwadrat. Obok znajduje się Elliptical Select, dzięki któremu możesz zaznaczać elipsy albo perfekcyjne koła. Po zaznaczeniu fragmentu obrazu możesz od razu użyć skrótu kontrol plus C, a następnie kontrol plus V, aby skopiować ten fragment i wkleić go jako nową warstwę. To bardzo przydatna funkcja, którą będziesz wykorzystywać wielokrotnie. Kolejnym narzędziem jest Lasso Tool, które daje Ci pełną kontrolę, ponieważ możesz ręcznie narysować obrys dowolnego kształtu, co świetnie sprawdza się w przypadku nieregularnych obiektów. Pamiętaj, że dokładność przy pracy z lasso zależy od Twojej ręki, więc warto trochę poćwiczyć, aby uzyskać lepsze efekty. Warto pamiętać także o dodatkowych możliwościach. Trzymając Shift dodasz coś do swojego zaznaczenia, a przytrzymując Alt możesz odjąć fragment, którego nie potrzebujesz. Zaznaczanie to absolutna podstawa pracy w edycji grafiki. Jeśli dobrze je opanujesz, przyda Ci się praktycznie w każdej kolejnej lekcji i pozwoli znacznie szybciej wykonywać nawet trudniejsze zadania. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, to dla mnie znak, że tworzenie kolejnych ma sens. Koniecznie daj znać w komentarzu, co o nim sądzisz i o czym chciałbyś zobaczyć następny odcinek. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij czerwony przycisk poniżej i dołącz do naszej społeczności, żeby nie przegapić żadnego nowego wideo. Do zobaczenia wkrótce.